Czasem patrzymy na ludzi i myślimy, że znamy ich historię. Ale ta zaskoczyła wszystkich, zwłaszcza kasjera, który ośmieszył mężczyznę w zniszczonej kurtce. Była jeszcze wczesna pora, kiedy w niewielkim sklepie spożywczym na obrzeżach miasta zaczęli pojawiać się pierwsi klienci. Cisza, jaka zwykle towarzyszy takim porankom, została nagle przerwana przez nerwowe stukanie w kasę i głośne westchnięcie młodego kasjera. Chłopak miał może dwadzieścia kilka lat, modnie podgolone włosy i uśmiech, który wcale nie zwiastował życzliwości. W kolejce stał mężczyzna około 50, miał zmęczone oczy, kilkudniowy zarost i kurtkę tak spraną, postrzępioną i przetartą, że wyglądała, jakby przeszła z nim pół życia. Trzymał w dłoniach kilka najtańszych produktów, chleb, mleko i zupę instant. Nic więcej. Kasjer spojrzał na niego z góry, podparł się o blat i teatralnie prychnął. Serio? Znowu pan? Rzucił głośno tak, żeby cała kolejka mogła usłyszeć. Może tym razem uda się zapłacić bez liczenia groszy przez 5 minut? Ludzie stojący za mężczyzną spojrzeli po sobie niespokojnie. Jedni chcieli się wtrącić, inni czuli się zażenowani, ale nikt się nie odezwał, a kasjer tylko się rozkręcał. No dawaj, pokazuj, co tam w tej twojej magicznej kieszeni zostało. Zaśmiał się szyderczo. Może dziś uzbierasz na cały rachunek. Mężczyzna nie odpowiedział. Wyjął z kieszeni garść drobnych. Monety zabrzęczały cicho, rozsypując się po ladzie. Jego dłonie lekko drżały, nie ze strachu, lecz z upokorzenia, które narastało w nim jak ciężki kamień. O, zaczyna się. Kasjer przesadnie przewrócił oczami. Proszę państwa, mamy tu pokaz liczenia groszy w naturze. Kilka osób odwróciło wzrok. Jedna kobieta nawet wyszła z kolejki, mrucząc pod nosem, że nie ma czasu na takie cyrki. Nikt nie zaprotestował. Nikt nie powiedział przestań. Nikt nie zapytał mężczyzny, czy może potrzebuje pomocy. Tylko kasjer stał tam, oparty łokciem o kasę, zadowolony z siebie, uśmiechnięty, z poczuciem wyższości. Mężczyzna spróbował coś powiedzieć, cicho, z pokorą. Nie, i nie chciałem robić problemu, po prostu dzisiaj ciężki dzień. Ciężki dzień? Parsknął kasjer. Chyba ciężkie życie, ale to już nie mój problem. Ja tu pracuję, a pan zajmuje mi czas. Zbieraj się pan, bo ludzie czekają. Zamilkł na moment, po czym dodał głośniej z teatralną ironią. A może pan po prostu udaje, że nie ma pieniędzy? Może to taka stylowa? Ta kurtka wygląda, jakby pan ją znalazł na śmietniku. Ktoś w kolejce prychnął śmiechem, ktoś inny odwrócił się, udając, że tego nie słyszy. Ale mężczyzna stał dalej, nieruchomy, z dłonią zaciśniętą na kilku marnych monetach. Policzki miał czerwone, nie z zimna, ze wstydu. Następny! Krzyknął kasjer, machając ręką. Jeśli pan już skończył swój show, to proszę przejść dalej. Albo niech pan wróci, jak pan będzie mieć normalne pieniądze. Mężczyzna odsunął się powoli od kasy, w ciszy, w pokorze i z tą samą godnością, której kasjer nie potrafił w nim dostrzec. Gdy przeszedł zaledwie kilka kroków, drzwi sklepu otworzyły się gwałtownie, a zimne powietrze uderzyło do środka. Wszyscy spojrzeli w tamtym kierunku. Do sklepu wszedł starszy mężczyzna w eleganckim płaszczu. Kroki miał pewne, spojrzenie skupione i kiedy zobaczył, co się dzieje, Zatrzymał się. Jego twarz stężała, bo znał tego mężczyznę o wiele lepiej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. I właśnie w tym momencie wszystko zaczęło się zmieniać. Starszy mężczyzna wszedł do sklepu powoli, ale z taką pewnością, że wszyscy natychmiast zwrócili na niego uwagę. Miał siwe, gęste włosy, elegancki płaszcz, a w dłoni trzymał skórzaną teczkę. Wyglądał jak ktoś, kto nigdy nie miał problemu z pieniędzmi ani z tym, jak jest traktowany. Jednak jego spojrzenie było zupełnie inne. Ostre, zimne i bolesne. Zatrzymał się dokładnie w momencie, w którym mężczyzna w zniszczonej kurtce odchodził spod kasy, ze spuszczoną głową i dłonią zaciśniętą na kilku monetach. Widok ten sprawił, że twarz starszego mężczyzny wyraźnie stężała. Kasjer z początku nawet nie zauważył nowego klienta. Nadal śmiał się pod nosem, przewracając oczami, jakby właśnie wykonał świetny żart. No wreszcie normalny klient, mruknął, patrząc na kobietę stojącą teraz pierwszy w kolejce, ale zanim zdążył zeskanować pierwszy produkt, usłyszał niski, pewny głos. Chwileczkę, kasjer podniósł wzrok, niezadowolony z przerwania. Uśmiech zniknął z jego twarzy, kiedy zobaczył stojącego przed nim starszego mężczyznę. O co chodzi? Rzucił, próbując brzmieć pewnie, ale w głosie było słychać nerwowość. Starszy mężczyzna nie odpowiedział od razu, zamiast tego podszedł do mężczyzny w zniszczonej kurtce, który wciąż stał nieopodal, jakby nie do końca wiedział, czy zostać, czy odejść. Położył mu rękę na ramieniu, spokojnie, delikatnie. Mark, powiedział cicho. Wszystko w porządku? Kasjer uniósł brwi. Klienci zaczęli szeptać. Kilka osób odwróciło głowy, próbując zrozumieć, czy dobrze słyszą. Mężczyzna w kurtce spojrzał na niego zaskoczony. Pan mnie zna? Zapytał niepewnie. Starszy mężczyzna przytaknął powoli. Oczywiście, że cię znam, odpowiedział z emocją, która sprawiła, że nawet kasjer się wyprostował. I wiem też, jakim jesteś człowiekiem. Kasjer prychnął nerwowo. Proszę pana, jeśli ten klient nie ma pieniędzy, to nie moja wina. Nie będę się tu bawić w wolontariat, jak ktoś nie stać, to niech nie zawraca. Dość. Starszy mężczyzna odwrócił się gwałtownie w jego stronę. Ton, który do tej pory był spokojny, teraz był lodowaty. Widziałem wszystko. Widziałem, jak go poniżyłeś, jak się z niego śmiałeś, jak traktowałeś go gorzej niż śmiecia. Kasjer przełknął ślinę. Po raz pierwszy wyglądał, jakby stracił rezon. Ja przecież tylko bąkał, rozglądając się na boki. Kobieta z kolejki, która wcześniej nic nie powiedziała, również zabrała głos. Tak poniżył go pan, my wszyscy to widzieliśmy. Inny mężczyzna dodał, do tego naprawdę się nie powinno dopuszczać. Kasjer zaczął się czerwienić. Jego pewność siebie topniała z każdą sekundą. Starszy mężczyzna odwrócił się z powrotem do Marka, jakby chciał go upewnić, że ma wsparcie. Zrobimy tak, powiedział spokojnie. Weź wszystko, czego potrzebujesz. Ja zapłacę. Mark pokręcił głową.
Nie, nie trzeba, ja tylko chciałem kupić coś na dziś. Nie chciałem kłopotów. To nie ty sprawiłeś problem, odparł starszy mężczyzna twardo. Tylko ten człowiek za kasą. Kasjer otworzył usta, żeby się bronić, ale nikt już go nie słuchał. Cały sklep patrzył teraz tylko na dwóch mężczyzn. Tego poniżonego i tego, który właśnie stanął w jego obronie. Ale nie wszyscy wiedzieli jeszcze najważniejszego. Starszy mężczyzna nie zjawił się tu przypadkiem. Nie bez powodu wiedział, kim jest Mark. Nie bez powodu zareagował tak ostro, bo łączyła ich historia, historia, której nikt tutaj by się nie domyślił. A prawda miała wyjść na jaw szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. W sklepie zapadła ciężka, gęsta cisza. Klienci patrzyli to na starszego mężczyznę, to na Marka. Nikt nie rozumiał, skąd między nimi taka bliskość. Nikt nie spodziewał się, że za chwilę usłyszą coś, co całkowicie zmieni sposób, w jaki zobaczą tę scenę. Starszy mężczyzna wziął głęboki oddech, jakby przygotowywał się do słów, które od dawna w nim siedziały. Posłuchajcie, powiedział, obracając się do kasjera i klientów. Ten człowiek, którego pan przed chwilą upokorzył, nie jest kimś przypadkowym i nie jest tym, za kogo pan go wziął. Kasjer zaczął nerwowo przebierać palcami po klawiaturze kasy. No, wygląda na... Zaczął, ale starszy mężczyzna mu przerwał. Wygląd nie świadczy o wartości człowieka. Mark spuścił wzrok. Widać było, że te słowa go poruszyły. Starszy mężczyzna kontynuował. Ten człowiek przez ponad 25 lat prowadził własną firmę. Uczciwie zatrudniał ludzi, pomagał, dawał pracę. Był człowiekiem, który nigdy nie odwrócił się od tych, którzy go potrzebowali. Kasjer zmarszczył brwi, jakby nie mógł połączyć dwóch faktów: eleganckiego mężczyzny i człowieka w zniszczonej kurtce. I wtedy, mówił dalej starszy mężczyzna, zachorowała jego żona. Walczyła długo. Mark sprzedał wszystko, co miał, by opłacić leczenie. Dom, firmę, oszczędności. Wszystko. Do ostatniego grosza. Kilka osób w kolejce zamarło, ktoś westchnął cicho. Kasjer przełknął nerwowo ślinę. Po jej śmierci, dodał starszy mężczyzna, Mark nie miał już siły wrócić do dawnego życia. Został sam, bez domu, bez pieniędzy, bez nikogo, kto by mu pomógł. A mimo to nigdy nikogo nie poprosił o nic. Ani razu. Mark wciąż patrzył w ziemię, jakby było mu wstyd za historię, która wcale nie była powodem do wstydu. Starszy mężczyzna położył mu dłoń na ramieniu. Powiem wam coś jeszcze, dodał. Gdyby nie on, gdyby nie Mark, ja i moja firma nie istnielibyśmy dzisiaj. To on pomógł mi zacząć. On uwierzył we mnie lata temu, kiedy byłem nikim. Klienci spojrzeli na siebie zszokowani. I ja, powiedział z dumą, nie mam zamiaru pozwolić, żeby ktoś taki jak ten młody człowiek, wskazał na kasjera, poniżał człowieka, który okazał więcej serca niż połowa tego miasta. Kasjer zrobił krok do tyłu. Ja nie wiedziałem, wydukał. Właśnie o to chodzi, odpowiedział starszy mężczyzna. Pan nie wiedział, bo pana to nie interesowało, bo łatwiej oceniać niż zapytać. Zapadła długa cisza. Ludzie patrzyli teraz na Marka inaczej. Z szacunkiem, współczuciem, zawstydzeniem. Zrobimy tak, powiedział starszy mężczyzna spokojnie, wracając do kasy.
Proszę spakować wszystko, co potrzebuje ten człowiek. I proszę to zrobić z szacunkiem, bo właśnie tego pan dzisiaj zabrakło. Kasjer skinął głową drżącymi rękami, chwytając produkty. Już się nie śmiał, już nie patrzył z góry. Zrozumiał, jak bardzo się pomylił. Starszy mężczyzna zapłacił, po czym wręczył Markowi torbę. Od dziś, powiedział cicho, nie będziesz sam, nie pozwolę na to. I zrobimy porządek z twoim życiem, tak jak kiedyś ty pomogłeś mi. Mark uniósł na niego oczy i po raz pierwszy tego dnia się uśmiechnął. Słabo, ale szczerze. Kiedy wychodzili ze sklepu razem, klienci odsunęli się, robiąc im miejsce. Niektórzy kiwnęli Markowi głową, inni powiedzieli, o przepraszam, nie za siebie, ale za to, że nie zareagowali. A kasjer został przy ladzie sam ze swoim wstydem i milczeniem. Bo tego dnia nauczył się jednej z najważniejszych lekcji: zanim wyśmiejesz człowieka, pomyśl, czy naprawdę go znasz. Dziękuję, że jesteś z nami. Napisz w komentarzu, skąd nas słuchasz, to daje nam ogromną motywację.